Witam, tutaj Avalkiz, to jest Robocraft, jako że go też dość dawno nie było, to już jest. Nie mam za bardzo pomysłu na razie na usprawnienie tego robocika, bo nie mam ani tych peflopów całych, żeby dodać coś więcej, jakąś zbroję czy coś, pancerz, ani nie mam za bardzo kasy na usprawnienie tych giver, więc po prostu sobie polecimy bitwę na dzień dobry. Tu widzę, że się trochę zmieniło znowu, bo dawno mnie w tej grze nie było. Czas oczekiwania 10 sekund, średni czas oczekiwania 36 sekund. Ale dość dużo jest robotów gotowych ostatnio, także jestem ogólnie dobrej myśli, mam nadzieję, że szybko nam się uda wejść do bitwy. No i dość szybko się udało wejść do bitwy. Całkiem ładnie też rzuciło. Ktoś, widzę, w przeciwnej drużynie jeździ robotem, który się nazywa ten Claymore. Ciekawe, jak wygląda. T3 Mean Machine. The Destruct Machine. I ktoś też się nazwał Weeblebury, coś tam. Tamten. Że kradnie nasze kołpaki. Ale nie kradnij moich kołpaków w kształcie klucza płaskiego. Nie. Widzę też jest... Oh fuck. Widzę też jest jakiś nowy dodatek, w sensie widać nad kolesiem poziom i właśnie nie wiem, jakaś strzałka jest. Tu jest jakieś kółeczko. Tu ma jakiś plusik. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Prawdopodobnie typ robota, że nie wiem, plusik to jest... Plusik to może być plusik. Co on tu ma? Że... Nie wiem. Albo typ broni? What? Co ona powiedziała? Plazmy BB spotted, co? Co? Albo typ broni może. Kółko to są plazmagany. Plusik to jest, nie wiem, railguny, że jako celownik, tak? A strzałka do góry to... Co tam jeszcze było? SMG, nie mam pojęcia. Tu mi coś jeździ. Fuck, skąd ja zbieram już? Tu. Tu co? O fuck. O fuck, o shit. Ale zbiera ładnie, zebrał. Nawet ja go zniszczyłem. No proszę. To coś tu jeszcze we mnie też szło i to mi się nie za bardzo podoba. SMG coś tam chyba spotted. Nie mam już czym strzelać. Dziękuję, do widzenia. <laughs> SMG spotted coś tam. Czyli to chyba jednak jest typ Plasmer coś tam.
Dobra, zamknijcie się już. Dziękuję. Czyli to są chyba po prostu typy robocików jednak, tak jak podejrzewałem. Myślałem, że na przykład typ w sensie, że latający, jeżdżący, czy cholera wie, ale to w sumie jest taka trochę bezużyteczna informacja. <clears throat> Tak to wiemy, z czym mamy do czynienia. Dobra, co ja tu jeszcze miałem w garażu w ogóle? Nic. I tu mam to śmieszne latadło, które jest do dupy, więc pojadę sobie jednak tym czołgiem znowu. Chociaż chętnie bym sobie jednak zbudował coś, czym mogę sobie polecieć jednak na tych niższych trochę tierach, tak dla zabawy. No i ten nieszczęsny piąty miałem chyba odkrywać. Moment, tutaj mam elektroplate'a jednego gotowego do odblokowania. I to chyba wsio. Jeżeli chodzi o piąty poziom. I jeszcze tutaj ten ruder. Ruderę sobie odblokuję. Tylko jeszcze... No, do góry. Tu ósmy, ósmy, piąty. Czyli jeszcze muszę mieć 24, 22 expa. Żeby to odblokować. I żeby to zdobyć, muszę sobie zbudować coś na piąty tier. Czyli uwaga, uwaga, budujemy moment, który ja mam klocków. No dobra, a ten słabe są w sumie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Co ja w ogóle buduję? Ktoś ma jakiś pomysł? Dobra, coś jeżdżącego, tak, tak. Nie, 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 nie chce mi się budować. Jak ja już pomyślę, że znowu muszę budować podstawę, kółka, później broń, potem jakiś pancerz temu dobudować, to mi się nie chce. Niedawno zbudowałem jeden, to potem stwierdziłem, że go z jakiegoś powodu rozmontuję. Nawet nie wiem dlaczego, tak na dobrą sprawę. Polecimy sobie jeszcze raz po prostu tym. Nie, don't drink and Robocraft, kids. To jest dobra myśl. Ja tak, przepraszam, ziewam, ale w tej chwili jest 8 rano, więc ja jeszcze śpię praktycznie. Ale stwierdziłem, że to jest równie dobra pora, żeby coś nagrać w końcu i wrzucić. Trzeba wziąć się w garść, bo kurde, tak zapuściłem ten kanał ostatnio znowu, że aż mi normalnie wstyd. Także jest taki z dupy Robocraft na dzień dobry. I niedługo też chyba będzie z dupy Unturned, bo tego też w sumie dawno nie było, a ludzie nawet to w sumie oglądają, więc będzie. I co ja chciałem jeszcze, Garry's Moda w sumie chciałem nagrać ostatnio, jakiś sandbox, w sensie, wiecie, o co chodzi, jakieś te kopie użytkowników i tak dalej. Dobra, czy tu coś...
SMG spotted.
SMG spotted, czyli SMG ma plusik, tak? Czy kółeczko? Chyba plusik, tam coś leci, czy jedzie? O fuck! Dobra, plazmagany są na kółeczku jednak. Spoko. Pyk, pyk, pyk. Czemu pyk, pyk, pyk? Znaczy ja ta, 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 ta.
Dobra, coś tam mi wyjeżdża jeszcze, nie podoba mi się to za bardzo.
Plasma bomber spotted.
Plasmer coś tam spotted. Aha, on też ma SMG. Pyk, pyk, pyk. Bums, bums, bums. Dobra, nie, to jest bez sensu. Tak samemu wyjeżdżać. Co ty tu chcesz? Bardzo dobry pomysł. Jak komuś się spodoba ten twój kręgosłup, to ci go odstrzeli i... No właśnie.
Plasma bomber spotted.
<laughs> Jednym strzałem coś takiego. Dobra, czy ja to dam radę rozwalić? Strzał. A już nie mam czym strzelać. No to w takim razie cała wstecz. O, chyba nie zdążyłem. Dobra, ja się muszę przyzwyczaić znowu do tej gry.
SMG tank spotted.
SMG Tank Spotted. Czyli może też jest podział na tank, skoro mówi tank. Na tank i jakieś latadła, czy coś. Latajdła. Destroyed. 0 punktów zdobyłem też fajnie. Jeszcze raz polecimy od razu. Widzę, najwięcej teraz jest oczywiście na pierwszym tierze. Czyli ciągle nowi gracze przychodzą. A starszym graczom się to nudzi chyba. Ale siódmy tier to moim zdaniem i tak jest całkiem fajnie. Tylko że muszę i tak ten ósmy jakoś wybadać, kurde. I coś zbudować na ten ósmy tier. Bo normalnie nie, słabo to wygląda. O, fajny klocek. Po pierwsze po prostu, że nie gram w tę grę, tak o, po prostu z nudów, bo nie wiem, mam lepsze gry, Transport Giant albo OpenTTD albo SimCity 4, o proszę bardzo, ale to raczej nie są materiały na nagrywanie filmów, chociaż w sumie SimCity 4 jak się bardzo wkurzę, to mogę nagrać film, bo czemu nie? Kogoś chyba moje lagi zepchnęły w skałę. Okay, przepraszam, nie chciałem. Poza tym ja tu mam na filmie, że cię nie dotknąłem nawet. Proszę się w ogóle nie odzywaj do mnie.
Plasma bomber spotted.
Plasmer, Bomber, nie wiem, spocony został. Tam coś siedzi. Trek Selvoria.
Rail tank spotted.
Ja go nawet pewnie nie dosięgnę, ale on mnie... O! Railguny, kurde. Zaraz dostaniesz na ryj, zaraz serię z SMG, to się nie pozbierasz. Tam też coś lata. Stronkus. Poland Strong. <laughs> Dobra, czyli ja mam też pewnie plusik, tak? Skoro... Tak, czyli plusik to są SMG, kółeczko to jest ten plasma guny, a railguny są na strzałeczce, okej. Myślałem, że trochę na odwrót, ale będzie, ale...
Zbieraj, jak dają, to bierz, kurde. Dziękuję bardzo. Tu kolejny jakiś Mongo Fish. Już na dojechaniu. Każdy chce fraga, widzę. No zatrzymaj się i celuj, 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 celuj.
Cluster bomber spotted.
Ja chcę fraga. Jaki typ? <laughs> No nie, o. Ej, ale strzelają do mnie ludzie, którzy są lepiej uzbrojeni jednak. Halo, skąd to strzela? Z góry?
SMG bomber spotted.
SMG bam, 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 bam. Czyli jednak coś innego powiedział, bo wtedy mówiła SMG Tank. A teraz SMG Bunkers.
Cluster tank spotted.
Bunkers. Dobra, czy coś tu jeszcze jest, co ja mogę właściwie uszkodzić? Czemu mam wykrzyknik na środku? To mi się nie podoba. Aha. Nie wiem, jadę do tego typka tam. Ej, czemu ja tu sam tak jakby zostałem? Halo? Tu jeszcze z kolegą jednym. Aha, bo dość żałośnie przegrywamy. No spoko. No spoko. Czemu... Giń, jak do ciebie strzelam, to giń. To jest twoje zadanie w tym momencie. Proszę stanąć na wysokości zadania i zginąć. Bo jadę po ciebie. Patrz, kurde. No tak, tyłem się ustawię. Bardzo dobry pomysł. Piu! Piu! Ty tam, kurde, strzelasz. Ty zginiesz. Nie, nie zginiesz. Next time. Dobra, tak ładnie szło. I tak ładnie żarło i zdechło, no. To jeszcze jedna bitwa. Może jeszcze jedna bitwa. W sumie chyba zacznę w to grać jednak. <laughs> Tak jakoś. 175 poziomów. 175 robotów poziomu 7 czeka na bitwę. A bitwy nie ma. Już 15 sekund czekania. I nic. Kurde. Widzę, że na pierwszym tierze naprawdę 8200 ludzi. Na drugim niewiele mniej, na trzecim też niewiele mniej, na czwartym też niewiele mniej, ale w porównaniu do pierwszego to już wiele mniej. No. Na dziesiątym jest dość dużo nawet, 79, a tak to prawie nikogo nie było nigdy. Teraz wszyscy grają w Robocrafta. Ja mogę powiedzieć, że jestem takim hipsterem, bo grałem w Robocrafta, zanim wszyscy zaczęli grać w Robocrafta i mam wrażenie, że już to kiedyś powiedziałem na odcinku. Prawdopodobnie nawet w poprzednim. Nie wiem. Bo poprzednim był jakoś z miesiąc temu, więc nawet mi nie jest głupio. 3, 2, 1 i do bitwy. Do bitwy. To jest chyba w sumie odcinek, w którym jest najwięcej bitew. Od samego początku. A jest dopiero 12 minut. 12 minut filmu i się nie zmieszczę dyskami. I to jest chyba jakaś nowa... Czy ja utknąłem? Czy ja utknąłem? Nie, nie utknąłem. Dobra, ale było blisko. Co naprzód? Co naprzód?
Dobra, jazda, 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 jazda. Muszę sobie te bronie jednak trochę ulepszyć. Najprawdopodobniej. Co on strzela? Dobra, już chyba wiem. Chyba już mam jakiś mniej więcej pomysł, co on mógł strzelać. Ale jadę po nich. O. Nie obraziłbym się w sumie, jakby jeden z was ze mną. Fuck, co to było? Ty, kurde. Czemu ja go w ogóle nie widzę? Jaki bez sens. Bez sensu. Co? Ty co tu robisz? Okej. Okej. Dobra. No to też było dość szybkie i głupie. I znowu jest tak, że zajebiście głośny ten Robocraft. Och. Dobra. 2000 kredytów naprawiłem, pewnie wydałem na naprawę pierdyliard. Czy ja mogę... Ile kosztowała w ogóle ta broń? 30 tysięcy jakoś, nie? No, 32 tysiące, dobra, zapomnij. Bitwy rankingowe. Roboleague. Roboliga. Nie wiem, gdzie to można w ogóle sprawdzić, jak wysoko jestem w Robolidze. Robolegia. <laughs> Bitwy, ja zażalenie zgłoszę. Ja wszedłem do bitwy, jak jeszcze były rankingowe, a to, że mi nie znalazło mi bitwy, to już nie mój problem, halo. Się nie zgadzam, żeby tak było. Ojejku. No, w końcu. Jak wspominałem, 8 rano, nie? To już nie jest rankingowa bitwa. W sumie dobrze, bo mój żałosny punktaż się nie wliczy do ogółu. Mój gruby tyłek, znaczy duży, przepraszam. I to jest, widzę, znowu jakiś nowy dings, bo jest taki owal. Czy jest jakiś nowy typ broni, o którym ja nie wiem? Halo, czy o co chodzi? Nie mam pojęcia. Na razie widziałem tylko kółko, plusik i strzałkę do góry. A teraz widzę jeszcze taki owal. Co to jest? Co się dzieje? Nie wiem. Co ja mogę właściwie zrobić z tym robotem, żeby go trochę usprawnić? Nie mam pomysłu. To jest mój prototyp, którym jeżdżę chyba od trzeciego tieru i tylko tak do niego dokładam rzeczy. Ale wydaje mi się, że jest dość nawet pomyślanym
Plasma tank spotted.
prototypem, jak na prototyp. Więc tak na razie zostanie. O. A, nie trafił, nie trafił, ale zaraz trafi. Wyjedzie z drugi raz i... No właśnie. <laughs> Mówiłem, że trafi. Wierzyłem w niego. W go, Boże, co ja powiedziałem. No, nie strzelaj, dziękuję.
Plasma drone spotted.
Daj mi się zajechać cię od dupy strony. To będzie miłe z twojej strony.
To w ogóle jeszcze oni wszyscy żyją, a naszych nie ma już dwóch. To nigdy nie rokuje zbyt dobrze. Dziękuję. Dziękuję za ten strzał prosto z serca. Zaraz się odwdzięczę trochę. No zero. No i tam jeszcze kolegę. Kurde. Cała wstecz. Dziękuję. To nie jest cała wstecz, to jest taka derp wstecz. Giń, szmaciarzu. Czemu ja nie umiem w to grać? <laughs> Co oni mają? Tu mają plasma guny. Plasma launcher, przepraszam.
Plasma bomber spotted.
Tu jest ktoś też bardzo derpuje sobie trochę. Dobra, nie, mi się nie chce, bo tracę motywację w tym momencie. Ginę miliard razy pod rząd, to już mi się nie chce grać wtedy. Ciekawe czemu tak się dzieje, naprawdę. O, zobaczmy jak tam statystyki. Zarobiłem 2600, a na naprawę wydam ile? 3500, okej. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie głupia gra. <laughs>